I szybciutko przechodzimy do głównego punktu imprezy, do tej powiedzmy najważniejszej drużyny, którą każdy z nas pewnie, który tutaj dzisiaj przyszedł, często ogląda na stadionie przy Alei Niepodległości, czy również na wyjazdach. To jest właśnie ta drużyna, w której pokładamy nadzieję, ta drużyna, która będzie dla nas walczyć o awans, będzie zdobywać ligowe punkty i ta drużyna, dzięki którym często mamy łzy radości, często niestety łzy smutku, no ale o to przecież w sporcie chodzi, o to, żeby dostarczał nam emocje. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam tutaj do Was na scenę pierwszą drużynę Siarki Tarnobrzeg. Karol Dybowski z numerem pierwszym. Karol Dybowski! Jeszcze raz! Karol! Z numerem 12 również bramkarz naszej drużyny Kamil Weszczyński! Kamil! Kamil! I trzeci bramkarz naszego zespołu z numerem 29 Przemysław Janowski! Przemysław! Przemysław! I teraz zaprezentujemy obrońców naszego zespołu. Z numerem drugim Radosław Sylwestrzak! Radosław! Radosław! Kolejny obrońca naszego zespołu z numerem 4 Bartosz Walenci! Bartosz! Bartosz! Kolejny obrońca, który już niedługo, już za tydzień wybiegnie na boisko drugiej ligi. Z numerem 6 Tomasz Przewoźnik! Tomasz! Tomasz! I wychowanek naszego klubu, również obrońca, z numerem 10 Konrad Stępień! Konrad! Konrad! Wielkie brawo dla Konrada! I z numerem 13 Jan Grzesi! Jan! Jan! Kolejny obrońca naszego zespołu, który wybiegnie już niedługo. Także zapraszam jeszcze raz bardzo serdecznie na wszystkie mecze zbliżającej się rundy wiosennej. A z numerem pierwszym będzie występował Michał Dawidowicz. Michał! Michał!
I z numerem 27 nowy nabytek w tarnobrzeskiej Siarce, Dawid Witkowski! Dawid! Dawid! Moi drodzy, to są właśnie obrońcy i bramkarze tarnobrzeskiego klubu. Teraz przechodzimy do pomocników naszej Siarki, a zaczniemy od zawodnika, który również jest nowym nabytkiem naszego klubu, a występował będzie z numerem 7 Konrad Zaradny. Konrad! Konrad! Z numerem 8 występować będzie Marcin Stromecki. Marcin! Marcin! Tego zawodnika chyba nikomu nie musimy przedstawiać. Spisał się wielokrotnie na ławach naszego klubu z numerem 9 Marcin Stefanik. Marcin! Marcin! I z numerem 11 ten, który odebrał już kilka nagród w różnych plebiscytach na piłkarza roku tutaj w Tarnobrzegu. Również nie muszę go nikomu przedstawiać. W świetnej formie w minionej rundzie. Mamy nadzieję, że w tej przyszłej również tak będzie. I wszyscy bardzo głośno z numerem 11 Daniel Koczor! Daniel! Daniel! I kolejny pomocnik naszej drużyny z numerem 15 Mateusz Wawryla! Mateusz! Mateusz! I z numerem 16 Mateusz Czyżycki! Mateusz! Mateusz! I z numerem 17 ten, który również kilkakrotnie wpisał się na listę strzelców w minionej rundzie i zasługuje na wielkie brawa. Z numerem 17 Hubert Kowalski! Hubert! Hubert! I z numerem 18 Rafał Chowański! Rafał! Rafał! I kolejny pomocnik naszej drużyny, który będzie występował z numerem 20 Grzegorz Płatek! Grzegorz! Grzegorz! I ostatni z pomocników naszej tarnobrzeskiej drużyny, który będzie występował z numerem 23, czyli Jakub Głaz. Jakub! Jakub! Numerem 19 Krzysztof Rabski. Krzysztof! Krzysztof! I z numerem 44. Moi drodzy, jeszcze raz głośno. Michał Żebrakowski! Michał! Michał! Drodzy Państwo, Siarka Tarnobrzeg w całej okazałości, a teraz zaproszę na scenę człowieka, który to wszystko scala, który naprawdę wykonał wspaniałą pracę na rzecz tarnobrzeskiego klubu, dzięki któremu myślę, że jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy, a ta drużyna radzi sobie tak dobrze, jak sobie radzi, no bo każdy wie, że mamy szansę na awans do pierwszej ligi i jest to bardzo ważna runda, bardzo ważny moment, więc naprawdę jesteśmy tutaj nie tylko po to, żeby zaprezentować Państwu tych chłopaków, tych zawodników, którzy będą występować z siarką na sercu, ale również po to, żeby właśnie wetchnąć trochę wsparcia i trochę nadziei w ich grę. Proszę Państwa, mam wielką przyjemność i wielką radość zaprezentować trenera naszego zespołu, trenera Włodzimierza Gąsiora. Naprawdę wielkie brawa! Asystentem trenera Włodzimierza Gąsiora jest Maciej Wojnar. Trenerem bramkarzy jest Kamil Beszczyński. Kierownikiem drużyny jest pan Przemysław Smoliński. A fizjoterapeutą tarnobrzeskiego zespołu pan Igor Ostrowski. I jeszcze raz, drodzy Państwo, wielkie brawo dla naszej drużyny, dla Siarki Tarnobrzeg, która będzie występować na boiskach drugiej ligi w zbliżającej się rundzie wiosennej. I teraz bardzo proszę o kilka słów trenera naszej drużyny, pana Włodzimierza Gąsiora.
Witam wszystkich sympatyków Siarki Tarnobrzeg, tych obecnych i tych nieobecnych. Przede wszystkim chciałem zaprosić na mecze piłki nożnej na ten piękny stadion. Mam nadzieję, że drużyna zrobi wszystko, żeby powalczyć o te najwyższe cele.
Takie mamy plany. Piłka nożna jest taką grą, że trudno przewidzieć wynik. Nie chcę tutaj prorokować, ale ta drużyna robi stale postępy, stale podnosi swoje umiejętności. To widać w grze, to widać w wynikach. Z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc, z sezonu na sezon. Gra coraz lepiej, dlatego wszystkich sympatyków zapraszam na mecze. Uważam, że prezes naszego klubu i moi współpracownicy zrobimy wszystko, żeby ta drużyna grała mecze jak najlepiej, żeby warunki, które im stwarzamy, i treningowe, i organizacyjne, były jak najlepsze. A w ich nogach, w ich sercach leży to, żeby powalczyć o awans do pierwszej ligi. Mam nadzieję, że to nie będą puste tylko słowa, że swoją grą będą przyciągać jak najwięcej kibiców, jak najwięcej sympatyków na ten stadion. Zapraszam jeszcze raz.
Drodzy Państwo, tak jak już wcześniej wspomniałem, w naszej drużynie mamy dwóch nowych piłkarzy. Chciałbym ich jeszcze raz tutaj szczególnie zaprezentować. Jest to obrońca Dawid Witkowski i pomocnik Konrad Zaradny. I teraz chciałbym, żeby właśnie oni powiedzieli nam kilka słów o sobie, byśmy mogli ich lepiej poznać.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem szczęśliwy za to, że mogę reprezentować barwy Siarki Tarnobrzeg. Miejmy nadzieję, że będzie to dla nas owocny sezon. Dlatego prosilibyśmy wszystkich kibiców, aby wspierali nas od samego początku rundy rewanżowej do końca sezonu. Dziękuję bardzo.
Ciężka runda oraz naprawdę dużo pracy i z tego też miejsca chciałbym prosić kibiców o wsparcie dla nas w tych dobrych, jak i złych momentach. I miejmy nadzieję, że ta runda zakończy się owocnie dla nas zawodników, dla Was kibiców, jak i dla całego klubu Siarki Tarnobrzeg. Dziękuję.